Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam Państwa. Naszym gościem jest Wojciech Saługa, poseł, przewodniczący PO w województwie śląskim. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Jest jakaś lista podsłuchiwanych polityków, którzy byli podsłuchiwani Pegasusem? Premier Morawiecki na niej?
No, do mnie taka lista nie dotarła, natomiast no, sprawa Pegasusa coraz szersze kręgi zatacza i no, będziemy weryfikować, pewnie będziemy sprawdzać, czy byli na niej także na tym podsłuchu politycy Prawa i Sprawiedliwości, ale znając pana ministra Ziobro, jest to możliwe, jak nazywał pana premiera Morawieckiego miękiszonem. Widać, że wtedy w obozie władzy bardzo iskrzyło, Morawiecki kontra Ziobro, więc mógł też pan Ziobro do tego się posunąć, żeby podsłuchiwać swojego premiera.
A dziennikarze też byli inwigilowani? Wie pan, no, znalezienie się na takiej liście to będzie plus 10 do charyzmy dzisiaj.
No, nowy styropian, tak. Dawno kto leżał, spał na styropianie, to był wielkim bohaterem.
Elektroniczny.
Dzisiaj może właśnie ten, kto był podsłuchiwany, stanie się, będzie budował mit.
Rzecz w tym, czy... No właśnie, ale rzecz w tym, czy te listy zostaną jakoś upublicznione, czy będą krążyć gdzieś w jakichś oparach spekulacji.
Nie no, działa komisja do spraw Pegasusa i będziemy jakby wyjawiać wszystko to, co działo się nielegalnie i pokażemy skalę, jak Prawo i Sprawiedliwość, stosując narzędzia do szpiegowania, tak, do szpiegowania, ale nie polityków, tylko przeciwników państwa, naprawdę szpiegowało opozycję, ale szpiegowało też prawdopodobnie własny obóz rządzący, dziennikarzy, po to, żeby utrzymać się przy władzy.
I to będzie podane do publicznej, powinno być podane do publicznej wiadomości.
Myślę, że tak, każde zło, które się wydarzyło, powinno zostać upublicznione, ponieważ to nie powinna być tajemnica państwa, bo jeżeli nie było działań operacyjnych służb specjalnych wobec premiera, wobec polityków wtedy opozycji czy dziennikarzy, to były to działania nielegalne i powinny być wszystko, co nielegalne, ujawnione, ale co ważniejsze, ktoś powinien za to ponieść konsekwencje, bo to nie może tak być, że minister rządu, podsłuchuje sobie kogo chce.
Panie przewodniczący, jakie jest aktualne stanowisko rządu wobec CPK?
No wczoraj była Rada Gabinetowa, pan prezydent wysłuchał.
<laughs> Premier Tusk wygłosił tyradę z wyliczeniem różnych wydatków,
No tak, bo wydano miliony publicznych pieniędzy i na razie nie wyszliśmy poza fazę opowiadania czy poza fazę projektowania. No mamy łąkę i pieniądze, które są wydawane na różne rzeczy. Premier Tusk powiedział, że przeanalizuje ten projekt głównie pod kątem lotniska alternatywnego dla lotniska Chopina, bo o tym się mówi od lat.
który jest zapchany, ma ograniczoną przepustowość i to jest fakt.
Tak. I to jest fakt. Natomiast też będziemy, no wczoraj premier Tusk mówił o wydanych pieniądzach już na propagandę tego projektu. No na pewno ten projekt służył w kampanii wyborczej Prawa i Sprawiedliwości do opowiadania wielkich opowieści, toczenia, opowiadania mrzonek po to, żeby wygrywać wybory. Przegrali, ale dalej się upierają przy tym, że coś warto budować.
Ale był moment, panie przewodniczący, że z rządu płynęły sygnały, że na pewno nie, to jeszcze, przepraszam, jeszcze zanim rząd powstał. Potem okazało się, że prawdopodobnie tak, to dzisiaj
Nie, nigdy nie płynęło, że na pewno nie. Ja pamiętam, jak sam poprosiłem premiera Tuska, ówczesnego lidera opozycji, żeby przyjechał do Mikołowa, do dzielnicy Mokre, tam spotkał się z mieszkańcami. Nigdy nie mówił, że na pewno nie. Powiedział, na pewno nigdy na krzywdzie ludzkiej nie będziemy robić tego projektu. To pierwsze, co powiedział. A drugie, że będziemy musieć się temu przyjrzeć, bo no, wtedy nie mieliśmy wiedzy. Mówię to głównie pod kątem lotniska, tak? Pod kątem tego lotniska alternatywnego dla lotniska Chopina, czy nie będziemy wykorzystywać tej lokalizacji, tego projektu do budowy portu lotniczego.
Wojciech Saługa, poseł PO, przewodniczący PO w województwie śląskim jest naszym gościem. Dogrywka w sieci już za sekundę. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia, do zobaczenia na radiopiekary.pl.
Bardzo dziękuję.
Już teraz, na żywo, dogrywka w sieci. Tylko na radiopiekary.pl.
Marcin Zasada, witam ponownie. Wojciech Saługa, poseł i przewodniczący PO w województwie śląskim jest z nami. Po raz drugi pana i państwa witamy.
Jeszcze raz dzień dobry.
Jeszcze raz dzień dobry, panie przewodniczący. W obliczu tego, jaka decyzja będzie podjęta w sprawie CPK, co to oznacza dla naszego lotniska w Pyrzowicach?
Tego też nie wiemy i to też musi być jakby podjęte w tym audycie, bo naprawdę audyt, przebadanie tego, zobaczenie dokumentów to trwa. Pozwólmy też ministrom działać, pozwólmy działać panu pełnomocnikowi, panu ministrowi Laskowi. Zresztą też spodziewamy się wizyty w tym miesiącu pana ministra Laska na Śląsku, spotkać się z samorządowcami, nie z Pyrzowicami, w związku z CPK, ponieważ no są emocje i te emocje nie wygaszają.
W związku z Pyrzowicami? A to będzie to spotkanie 24, bo 24 jest protest mieszkańców, a 27 spotkanie wojewody, marszałka, samorządowców i społeczności lokalnych.
Nie pamiętam daty, tak, ale Na pewno się pojawi pan minister i będzie rozmawiał na temat tego, gdzie jesteśmy i jakie mamy plany. Znaczy my planów nie mamy, przeglądamy to, co zostawiło Prawo i Sprawiedliwość w kontekście CPK, natomiast myśląc o lotnisku, bardziej myślimy o rozwoju tego lotniska, tam ciągle inwestycje trwają i jest o Pyrzowicach, tak, jest już taka, bym powiedział, dość duża samorządowo-społeczna dyskusja, żeby dokończyć to, co kiedyś żeśmy mówili, żeby przejąć to województwo na skarb, powiedziałbym, samorządu województwa śląskiego w połączeniu z miastami, usamorządowić to.
Mówimy o Pyrzowicach teraz. Kiedy to jest możliwe? Przypomnijmy, że chodzi o przejęcie udziałów, które dzisiaj są w rękach spółki Węglokoks.
Węglokoks. <laughs> Tak się złożyło.
Tak się złożyło.
Kiedy?
Czyli do samorządu województwa, do samorządu katowickiego, czy do samorządów, to już jest kwestia drugorzędna.
To już kwestia drugorzędna, tak? Bo dzisiaj tam tych udziałowców jest więcej, natomiast źle to wygląda, że spółka, która zajmuje się węglem, handlem węglem, dzisiaj sprowadzaniem węgla, też decyduje o lotnisku w Katowicach.
Natomiast sam proces,
To lotnisko czemu innemu ma służyć, tam nic wspólnego z węglem nie ma.
kiedy to się może wydarzyć, pańskim zdaniem?
Będziemy rozmawiać. Przed nami wybory samorządowe, utworzenie już takie prawdziwe Ministerstwa Przemysłu.
To będzie postulat.
Będzie to na pewno jeden z naszych priorytetów na przyszłą kadencję.
Obok CPK, samego lotniska, jest jeszcze oczywiście komponent kolejowy, o którym trochę wspomnieliśmy. I czy mieszkańcy tych rejonów, o których pan mówił, które odwiedził premier Tusk w trakcie kampanii, Mikołów, Łaziska, Mokre, Orzesze, powinni dzisiaj znów się obawiać?
Nic z tych deklaracji, o których mówił premier Tusk w kampanii wyborczej, spotykając się z mieszkańcami, wszystkie są dalej aktualne. Jest naprawdę za wcześnie, żebyśmy powiedzieli, w którą stronę co pójdzie, ale deklaracja, że nie będziemy budować, że państwo nie powinno budować inwestycji na krzywdzie ludzkiej, jest dalej aktualna i ją podtrzymujemy. Dzisiaj mieszkańcy widzą, bo jest taki stan, jest 2 miesiące po utworzeniu rządu, natomiast no, wszyscy państwo widzicie, że przejmowanie władzy trwa i wymiana władz spółek, rad nadzorczych postępuje, ale też no, w sposób jakby zgodny z harmonogramem, ale on jest rozłożony w czasie. Wejdziemy do spółki CPK, przeglądniemy papiery, przeglądniemy analizy, przeanalizujemy przede wszystkim finanse, bo premier Tusk też mówił o tym, że budowa tego wszystkiego, co jest wokół CPK, to jedną rodzinę polską będzie kosztować 50 tysięcy złotych, które zapłacą w podatkach. To jest bardzo poważna rzecz i w ogóle czy stać nas na to? Prawo i Sprawiedliwość miało tendencję do takiego megalomańskiego podejścia, że zbudujemy wszystko i nie wiadomo za co. Dzisiaj mamy poważne wydatki na zbrojenia i to jest priorytet. Też nie wiadomo za co. Dzisiaj głównie są podpisywane umowy i płacone pieniądze z kredytu na sprzęt, który dopiero do Polski kiedyś przyjedzie.
Natomiast wejście w tą inwestycję, no dzisiaj jest bardzo, bym powiedział, budżetowo ryzykowne, jeżeli byśmy mieli w tej skali, którą Prawo i Sprawiedliwość zaproponowało, to dalej budować. Bo nie ma ani złotówki na to, wszystko z kredytu, czyli wszystko z podatków, za wszystko musieliby zapłacić mieszkańcy. Jeszcze raz powtórzę, kwota około 50 tysięcy złotych na rodzinę, żeby ten cały projekt był wybudowany.
W tej sytuacji jeszcze, jeżeli chodzi o sam projekt kolejowy, to należy spodziewać się jakiejś rewizji. W związku z tym, jeżeli mówi pan, podtrzymuje pan to, co mówił Donald Tusk, żaden projekt na ludzkiej krzywdzie.
Na pewno tak, na pewno tak.
To, co było, to, co kroiło na razie na papierze Mikołów i okolice, to zostanie po prostu zrewidowane tak, żeby było, nie wiem, łagodniejsze
Jestem bardzo odpowiedzialnym politykiem i nie powiem, że dzisiaj na pewno to jest nieaktualne, tak?
w skutkach.
Nie powiem tego, bo nie mam tej wiedzy, bo też nie dobrnęliśmy do tych wszystkich papierów. Na pewno z panem pełnomocnikiem do spraw CPK, zapomniałem <laughs> nazwisko, przyjedzie pan ministrem Laskiem, być może przyjedzie pan minister Malepszak i będziemy o tym rozmawiać.
Ministrem Laskiem?
Minister Malepszak, czyli minister od kolei. Nie boimy się tego tematu i stąd będzie wizyta na Śląsku.
Będzie ktoś z rządu albo polityków Platformy na tym proteście 24 w Mikołowie? Może to jest dobra okazja, że to jest dobra okazja z całą pewnością, żeby ludziom też wytłumaczyć stan rzeczy po 2 miesiącach rządów.
Na pewno jesteśmy ciągle w kontakcie z ludźmi, którzy te protesty organizują. Jakby jeszcze nie rozmawiałem na ten temat, ale dobra uwaga i pewnie tak trzeba będzie zrobić.
Teraz przenosimy się do pańskiego Jaworzna.
Tak.
Co dalej z Izerą?
No trzeba tu po raz kolejny mieszkańcom województwa śląskiego, ale i Polski powiedzieć, że nie ma projektu polskiego samochodu elektrycznego i nigdy nie było. Nie wyszedł on poza fazę kampanii, nie wyszedł on poza fazę kampanii wyborczej Prawa i Sprawiedliwości.
Były wizualizacje całkiem atrakcyjne.
Mamy za to wycięty las i to nasze dzisiaj zobowiązanie do tego, żeby ta ofiara nie poszła na marne i ten teren został zagospodarowany, żeby tam były fabryki i były miejsca pracy. To zobowiązanie nasze, naszych ministrów. Druga rzecz jest spółka, która przejadła pół miliarda złotych, nie wiemy dokładnie na co. Też potrzebny będzie audyt, kontrola wydatków i zobaczenie, gdzie dzisiaj jesteśmy. Była to obietnica Prawa i Sprawiedliwości, próbowali na tym wygrywać wybory. Miało już w tym roku być milion aut elektrycznych. Co ciekawe, prezydent Silbert, popierany przez Prawo i Sprawiedliwość, zwolennik wielki premiera Morawieckiego, dalej na mżące Izery próbuje wygrywać wybory w Jaworznie.
Czy w tej sytuacji rząd przygotowuje się, takie jest odczucie, być może, nie tylko moje, do zakończenia tego projektu, tylko nie wie jeszcze, w jaki sposób to zakomunikować?
No nie, jak mówię, nie ma projektu samochodu elektrycznego, to w tej formie nie powstanie, tak?
Znaczy projektu Izera.
Nie będzie, jeszcze raz powtarzam, nie będzie polskiego elektrycznego samochodu. Być może będzie jakaś inna fabryka, być może będzie to fabryka chińskich samochodów, tak?
No właśnie, bo nie ma fabryki dzisiaj, ale są Chińczycy, którzy zamierzają zalać Europę, rynek europejski swoimi elektrykami, ale mając fabrykę w Jaworznie, czyli na terenie Unii Europejskiej, mogliby uniknąć na przykład zaporowych ceł.
Pozwólmy działać ministrom, pozwólmy działać tym, którzy tym się mają zająć.
Dzisiaj to trafia do Ministerstwa Aktywów, czyli do ministra Budki, tak?
Dzisiaj to trafia do, tak, trafi to do ministra Budki. No i zapewne minister Budka podejmie działania. Najpierw musimy zobaczyć, czym jest ta spółka i co jest w papierach, gdzie te pół miliarda złotych zostało wydane i na co, ale też na pewno, jeżeli jest potencjalny chiński czy niechiński inwestor, to warto z nim rozmawiać.
Kiedy należy spodziewać się z kolei notyfikacji umowy społecznej dla górnictwa?
Była pani minister Czarnecka w Brukseli. No, usłyszała, tak, czego brakowało w tych papierach, natomiast generalnie idziemy w tym kierunku, żeby tę umowę notyfikować. Musimy poprawić szereg dokumentów, być może poprawić jakieś harmonogramy, uszczegółowić dane, ale generalnie jest dobra wola, dobra współpraca z Brukselą, tego rządu z Brukselą.
Czy 300 milionów euro jakby wskazuje na to, na węgiel brunatny akurat, to wskazuje, że jakieś porozumienie jest, a czego, jakich zmian, które pan wspomniał, należy spodziewać się w tym kształcie umowy społecznej, który został 2 lata temu, przypomnijmy, podobno złożony w Komisji Europejskiej?
Ja nie przeczytałem całej tej umowy, bo ona, znaczy umowy, tych papierów, które zostały złożone w Brukseli, bo liczą wiele stron. Natomiast pani minister Czarnecka, minister przemysłu, które już pierwszego uruchomi swoją siedzibę naprawdę na Śląsku i tu będzie spełnienie jednej ze 100 naszych obietnic. Przejrzała ją w wielkim zakresie. Urzędnicy brukselscy też ją przejrzeli. Szczegółów nie jestem w stanie dzisiaj podać, ale idziemy w kierunku notyfikacji i w kierunku tego, co zostało z górnikami podpisane 2 lata temu. Będziemy się to starać wszystko dotrzymać. Potrzebny nam jest a. spokój społeczny, b. dobry plan na to, żeby w tej całym programie transformacji, który jest wielkim wyzwaniem dla całego województwa śląskiego, ale też dla całego kraju, panował spokój społeczny, ale też żeby płynął prąd i żeby ten prąd, który dzisiaj jest produkowany w polskich elektrowniach, najlepiej gdyby był produkowany z polskiego węgla, a nie sprowadzanego z Kolumbii, Indonezji, RPA, Malezji, gdzie tam bądź, ale <laughs> nie jesteśmy w stanie wydobyć go z podziemi.
<coughs> No tak. Ale przez 2 lata, panie przewodniczący, wiele się też zmieniło w górnictwie, również w energetyce także. Czy część kopalń może zostać zamknięta wcześniej, inne pracować dłużej, inaczej niż zaplanował to ten uzgodniony dawno temu już harmonogram?
No, papier wszystko zniesie, natomiast życie płynie jakby innym rytmem i dzisiaj widzimy, i górnicy też to widzą, tak, że niektóre kopalnie same jakby dostają czkawki i nie są w stanie wydobyć węgla. U mnie w Jaworznie tak jest, spadek wydobycia na kopalni w Jaworznie na Szybie Sobieskim jest dramatyczny i będzie trwał jeszcze kilka lat, a bardzo mnie to boli i wszystkich to boli, ponieważ ten węgiel z Jaworzna jest dedykowany do tej elektrowni nowego bloku energetycznego i to, że ta elektrownia szwankuje, właśnie spowodowane jest to, że nie ma odpowiedniego węgla do tego bloku. Ale to jest taki przykład, że mimo planów, że ta kopalnia będzie funkcjonować do 2049 roku, dzisiaj ma poważną zadyszkę. Musimy się bardzo nad tym skupić. Jeszcze raz mówię, to bardzo ważne pokłady i bardzo ważny węgiel dedykowany do tego bloku, więc będziemy się starać, żeby ta kopalnia odżyła i wydobywała węgiel, no bo coś powoduje, że tego węgla w Jaworznie nie ma. I takich rzeczy może być więcej, czy jest więcej, ale to już nowe władze od spółek będą pewnie dostosowywać te plany, czy sytuację bieżącą do tego, co zostało zapisane w tej umowie, ale dalej ta data 2,49 wydaje się jest do utrzymania.
Na koniec wybory samorządowe. Platformie rośnie, PO spada, same dobre wiadomości u was.
Tak, ale też z dużą pokorą do tego podchodzimy.
Mijanka w sondażach.
Wybory trzeba wygrać. Widzimy, że nie jest łatwo. Przeciwnik nie jest na deskach, ale walczy. Mówię o przeciwniku, to jest głównie Prawo i Sprawiedliwość.
Ale w wyborach samorządowych akurat wie pan, że Prawo i Sprawiedliwość nigdy, niezależnie od tego, ile było w polityce krajowej, to w samorządach zawsze dużo trudniej z punktu widzenia PiS.
No, szczególnie tu w województwie śląskim jakby nie widać dzisiaj jakichś kandydatów Prawa i Sprawiedliwości, którzy walczyliby chociaż o jakieś ważniejsze miasta. Ale tak mówię, łaska pańska na pstrym koniu jeździ, wygrajmy wybory i wtedy zajmiemy się tworzeniem nowych władz i działaniem. Dzisiaj kampania wyborcza i na tym się skupiamy, żeby jak najwięcej radnych sejmikowych, najwięcej burmistrzów, prezydentów, wójtów czy radnych powiatowych, miejskich wprowadzić do...
To dlaczego, panie przewodniczący, tak łatwo zrezygnowaliście z walki o prezydenturę w najważniejszym mieście w województwie śląskim, w samej stolicy, czyli Katowicach?
Dzisiaj, mimo że wygraliśmy 15 października wybory jako opozycja, stworzyliśmy rząd, dalej uważamy, że proces nie został zakończony. Musimy wygrać jako opozycja wybory samorządowe, następnie wybory do Europarlamentu i wybrać nowego prezydenta Polski. Wtedy uznamy, że jest zakończony cały proces wyborczy. Zrobiliśmy pierwszy krok w październiku, dzisiaj drugi krok. <clears throat> Tam, gdzie trzeba walczyć z PiS-em i nie ma kandydata, to wystawiamy swojego. Tam, gdzie jest kandydat szeroko rozumianej zjednoczonej opozycji koalicji 15 października, pan prezydent Krupa jest częścią <clears throat> tej drużyny, która sprzeciwiała się PiS-owi i walczyła z PiS-em, mimo że jeszcze parę lat temu.
Znaczy, prezydent Krupa tworzył koalicję z PiS-em jeszcze niedawno.
No ale to właśnie też to wynikało z jakichś tam gierek 5 lat temu, gdy były wybory samorządowe. Absolutnie prezydent Krupa od wielu już lat w tamtej kadencji jasno wypowiadał się na temat tego, co sądzi o polityce Prawa i Sprawiedliwości, o rządzie, o działaniach.
Chociaż inna sprawa, że ciężko byłoby w Katowicach komukolwiek wygrać, bo pozycja też prezydenta Krupy jest silna.
Więc po co się było, po co było kruszyć kopię? Jest dobry kandydat, popieramy tego kandydata, wygramy wspólnie wybory. Najważniejsze, że PiS nie wygra.
No dobrze, rozumiem sytuację w Katowicach, ale w takim razie w Gliwicach też jest kandydat. Co więcej, kandydat obozu Zygmunta Frankiewicza, z którym jesteście, czy tworzyliście pakt senacki, można powiedzieć, a tam kandydatkę macie. To jest Katarzyna Kuczyńska-Budka, mimo kandydata również obozu, powiedzmy, rządzącego, obozu bliskiego wam.
Nie wszędzie się udaje tak robić jak w Katowicach. W Katowicach też partia Hołowni wystawia swojego kandydata, jakby też nie chce robić takiego bloku, więc to są różnorakie układanki. W Gliwicach mamy świetną kandydatkę, panią Katarzynę Kuczyńską-Budkę, żonę pana ministra Budki, ale takiego czynnego polityka, więc to nie jest tylko, że na nazwisku, jak ktoś mówi, ale od lat działa w polityce, jest radną miejską, członkiem od lat Platformy Obywatelskiej. Natomiast tam jest sytuacja taka, że jest nowe rozdanie. Urzędujący prezydent nie startuje, wystawia się ktoś inny, właśnie pan mówi z obozu Zygmunta Frankiewicza, a my jako Koalicja Obywatelska chcemy zaznaczyć swoją siłę, swoje istnienie, bo mamy tam poważne struktury, no i chcemy zawalczyć o prezydenta miasta Gliwice.
<coughs> Przepraszam, do sejmiku, panie przewodniczący, to razem, czy jeszcze z Lewicą jest szansa, żeby się dogadać, tak jak wcześniej, jakie zamiary były?
Nie, już decyzje zostały podjęte. Startujemy jako Dzisiaj układ rządzący w takiej konstelacji jak w wyborach parlamentarnych, trzy listy, czyli Koalicja Obywatelska, Trzecia Droga i Lewica. My konstruujemy swoje listy, będziemy je niedługo rejestrować, ujawniać kandydatów. No i a już prace, już walka wyborcza absolutnie trwa. Premier Tusk zainaugurował tą kampanię w Morągu. Będziemy ogłaszać poszczególnych kandydatów.
Jakieś sensacje na listach Platformy do sejmiku?
Nie, tu skupiamy się raczej na takim, jak to mówią, partyjnym wojsku, działaczach sprawdzonych, radnych wojewódzkich, którzy byli w tej kadencji i przetrwali naprawdę trudne czasy po zdradzie Kałuży. To nie był trudny dla Koalicji Obywatelskiej.
No, to była to naprawdę, znaczy była, jeszcze jest <laughs> bardzo ciekawa kadencja, bez wątpienia.
Tak, to nie był trudny czas, więc przede wszystkim stawiamy na naszych członków, na ludzi sprawdzonych, którzy sprawdzili się w boju, którzy przeszli nie jeden chrzest i na taką ekipę stawiamy.
Wie pan, że wbrew polityce krajowej i wbrew temu fiasku, które, jeżeli chodzi o rozmowy PO i Lewicy, to w Sosnowcu do Rady Miasta kandyduje właśnie jedna lista. Jedna lista Platformy i Lewicy właśnie. I to w samym Sosnowcu, wie pan, Czerwone Zagłębie.
No, tak się akurat tam złożyło.
To dobrze czy źle?
Silny prezydent, który z Koalicji Obywatelskiej, który wygrywał wybory z Koalicji Obywatelskiej. No tak wydawało się, że będzie to pewne, że będzie kandydatem Koalicji Obywatelskiej. Stał się kandydatem Komitetu Koalicyjnego Platformy i Lewicy. Nie zmienia to faktu, że serduszko ma w klapie i jest członkiem Platformy Obywatelskiej, działa na rzecz Platformy Obywatelskiej i wszystko wskazuje na to, że wygra te wybory.
Panie Przewodniczący, na koniec jeszcze pan do sejmiku startuje?
Nie, nie, nie. Jestem posłem, do sejmiku nie startuję, natomiast no, w dużej mierze współtworzę nasze listy i naszych kandydatów do...
No nie, no to bez wątpienia.
Tak.
Natomiast czy po wyborach samorządowych, po wyborach do sejmiku, to pan będzie kandydatem PO na nowego marszałka województwa śląskiego?
Bardzo to miłe, co pan mówi, natomiast naprawdę mamy wiele pokory. Najpierw wygrajmy, zobaczymy, jaki będzie układ koalicyjny, potem musimy sobie usiąść z tymi koalicjantami naszymi. Wierzę, że to będzie powtórka tego, co jest w rządzie, trzeba sobie spojrzeć w twarz i wtedy będziemy rozmawiać na temat przyszłych stanowisk i dzielenia się tym no, pięcioosobowym zarządem, dzielenia się funkcjami.
Czy pan o tym myśli w ogóle, czy to jest jakiś, no załóżmy, że taki scenariusz, ale też dzisiaj patrząc na sondaże, najbardziej prawdopodobne.
Tak, byłem marszałkiem województwa śląskiego. Wiele ludzi widzi, wskazuje mnie, rozmawia ze mną, czy takiej roli bym się nie podjął. Na pewno nie mówię nie, natomiast to, co się wydarzy, to się wydarzy po 7 kwietnia i wtedy Siądziemy do stołu i będziemy naprawdę rozmawiać, bo to będą na pewno trudne rozmowy wśród koalicjantów. To nic nie jest dzisiaj dane, nic nie można sobie wymarzyć. To trzeba najpierw wywalczyć w boju, wywalczyć w wyborach, policzymy mandaty, zobaczymy, kto wejdzie i wtedy będziemy zapewne rozmawiać na temat kształtu zarządu, takiego, który no, weźmie stery odpowiedzialności za nasze województwo i będziemy realizować, myślę, bardzo fajne rzeczy. Na pewno jednym z większych wyzwań to współpraca z Ministerstwem Przemysłu na temat transformacji. Samorząd musi bardzo mocno w tą transformację też się włączyć i być częścią całego tego projektu. Na pewno też się musimy włączyć. No, Ministerstwo Przemysłu powstaje po to, żeby ten przemysł na Śląsku z powrotem lokować i tu samorząd też będzie miał niezwykle ważną rolę do spełnienia.
No na razie, jak pan wie, to mamy w nim górnictwo, hutnictwo w jakiejś mierze, a to...
Mówimy, wie pan, mówimy o działach, czyli o tym, jakie tam są jakby to urzędnicy, jacy są podporządkowani pod to ministerstwo. To jest oczywiście niezwykle istotne, ważne, natomiast tworzenie klimatu, ustaw pod to, żeby przemysł na Śląsku i w Polsce się rozwijał, to do tego już nie trzeba mieć tam pod sobą atomu czegoś, tylko po prostu trzeba tworzyć prawo i dobre podwaliny. Na pewno samorząd z miastami, gdzie mamy tereny poprzemysłowe, mamy te zakłady, które kiedyś poupadały, te kopalnie, które będą likwidowane, będzie poważnym graczem do tego, żeby tak przygotowywać tereny, tak przygotowywać całą otoczenie takie społeczno-biznesowe do tego, żeby tu lokować miejsca pracy, tak jak na tym wyciętym lesie w Jaworznie. To
Rozumiem, że SRK kwestia to jest kwestia rozstrzygnięta, czeka tylko na dobry moment, jeżeli chodzi o decyzję, tak? Usamorządowienia terenów poprodukcyjnych, które dzisiaj są w portfelu SRK.
było to zapowiadane bardzo poważnie w kampanii wyborczej. Absolutnie będziemy dotrzymywać, jak każdej ze 100 obietnic będziemy starać się to wszystko spełnić i do tego pójść. Na pewno wrócimy też do programów społecznych, jak Śląskie dla Kobiety, bo to Śląskie dla Seniora to są rzeczy, które też poważnie chcemy potraktować, żeby widzimy, jak właśnie w województwie śląskim kobiety zarabiają mniej, zajmują gorsze stanowiska. To wszystko, o tym wszystkim trzeba będzie rozmawiać. Jako samorząd będziemy się w to włączać. Powrót do drogowej trasy średnicowej Wschód, projektu zakopanego, zapomnianego przez PiS i lidera projektu Wrócę do mojego miasta Jaworzna, pana Pawła Silberta, który przez 5 lat chyba nic nie zrobił ku temu, żeby ten projekt kontynuować. Będziemy do tego wracać i na pewno, tak jak mówiłem, to będzie długa droga, ale trzeba projektować tą DTS-kę w kierunku Jaworzna i Sosnowca.
Wojciech Saługa, poseł i przewodniczący PO był dziś z nami. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Miłego dnia, do zobaczenia i do usłyszenia.
Do usłyszenia.